Jesteśmy na stoisku firmy PolSport. Jest z nami Krzysztof, którego firma jest głównym importerem i dystrybutorem rowerów marki Orbea, o którym nam za chwilę opowie, oraz o akcji, którą Orbea zainicjowała na całym świecie. Krzysztof, słuchamy.
Otóż, jeśli chodzi o akcję 1,5 metra do życia, jest to akcja ogólnopolska, ogólnoświatowa, przepraszam bardzo, promująca przede wszystkim promowanie odległości, którą kierowcy samochodów powinni zachowywać od jadącego rowerzysty. Orbea proponuje, aby to było 1,5 metra, uświadamiając to taką naklejką, którą należy zakupić i jednocześnie nakleić na samochód, który się powiedzmy użytkuje, przez co uświadamiamy innym użytkownikom drogi tą w ogóle inicjatywę. Dlaczego zakupić, powiedziałem? Dlatego, że część tych funduszy jest przeznaczona na fundację Iñakiego Lejarrety, który niedawno zginął, właśnie potrącony przez samochód na treningu, podczas treningu.
Powiedz nam jeszcze w takim razie, no akcja jest świetna, co jest nowego w Orbei w kolekcji na 2014?
Kolekcja Orbei zmienia się z roku na rok. Jakąś ogromną nowością w tym roku jest całkowicie przekonstruowana rama Alma. O tyle jest przekonstruowana, że dodano nowy rozmiar koła, czyli 27,5, ale nie zrobiono tego w sposób zupełnie przypadkowy, tylko rama na kołach 20, do kół 29 obsługuje rozmiary tak zwane większe, czyli od M, L poprzez M do XL-ki, a rama na kołach 27,5 obsługuje rozmiary S, M oraz najmniejszy XS. Czyli rama jest częścią składową elementu, jakim jest komplet, czyli rower, rama i koła są nierozłączną częścią składową dopasowania i prawidłowego fittingu do użytkownika.
Jak natomiast w tańszych odmianach Orbei?
W tańszych odmianach Orbei, czyli rowerach na ramach aluminiowych, zostaje dalej system 26 cali i 29 cali jako alternatywa dla wyższych użytkowników.
Czyli średnie koło tylko w karbonach.
Tylko w karbonach. Średnie koło tylko w karbonach.
Jesteśmy nadal na stoisku firmy PolSport. Jest z nami Agnieszka, która opowie nam o ciekawej alternatywie na zimowe treningi. Agnieszka, słuchamy Cię.
Witam serdecznie. Właśnie używasz nowości na rynku, trenażer rowerowy hiszpańskiej firmy BKool, zintegrowany z oprogramowaniem komputerowym, z możliwością jeżdżenia indoor, czyli w domu, nie wiem, przy otwartym oknie, przy miłej muzyce lub outdoor, gdzie możesz rejestrować wszystkie przejechane sesje za pomocą GPS, zintegrowane z aplikacją telefoniczną. BKool możemy używać zarówno outdoor, jak i indoor. Na zewnątrz, korzystając z aplikacji telefonicznej, poprzez system GPS możesz wgrać całą swoją trasę. Możesz ją następnie wrzucić na swój profil, stworzyć, udostępnić innym uczestnikom, innym zarejestrowanym bkoolowcom.
Co dostajemy w zestawie?
W zestawie mamy trenażer rowerowy, na którym teraz jechałeś. Do zestawu jest darmowe całe oprogramowanie. Wersja brąz, w której mamy możliwość załadowania wszystkich dostępnych tras z Bkoola, za wyjątkiem Real Video oraz dostępny jest Google Earth, można planować sesje, można analizować trening, tworzyć grupy treningowe. Natomiast w wersji Gold mamy dodatkowo multiplayera, czyli możliwość ścigania się, możliwość załadowania tak zwanych opponents, czyli innych uczestników, którzy przejechali daną trasę. No i oczywiście Real Video. Teraz mamy około ponad 300 różnych tras rowerowych. Głównie są to hiszpańskie trasy rowerowe, natomiast od przyszłego roku będziemy mieli trasy rowerowe z różnych części świata.
W języku?
Aplikacja będzie wkrótce w języku polskim, także jest to duże ułatwienie, ponieważ nie wszyscy znają angielski albo różne inne języki. No jest to będzie duże, duże ułatwienie.
No i teraz ważna rzecz, jaka będzie cena?
Myślę, że cena tutaj wszystkich skusi, jest bardzo konkurencyjna. Na dzień dzisiejszy 2299 z oprogramowaniem i z wersją brąz. Przez 2 miesiące można testować wersję Gold. Dodatkowo firma PolSport oferuje jeszcze jedną wersję tak zwaną premium, gdzie przez 4 miesiące można skorzystać z opieki dietetycznej i trenerskiej. Wersja ta kosztuje 2599 zł.